Cześć, witam Was w moim pierwszym unpackingu. I to będzie unpacking gry Seria Niefortunnych Zdarzeń. No, więc tak sobie chodziłam po sklepie, nie? Szukałam jakichś tanich gier, nie? Ogólnie w realu za 10 zł ją znalazłam. I tak oglądałam kiedyś let's play, właściwie to początek tylko let's playa z tej gry. Mi się bardzo spodobał, więc z chęcią ją wzięłam. No. To teraz wezmę się za otwieranie. <laughs> Czy tam dam radę jedną ręką? No i kurczę. Myślę, że będę robić unpackingi z różnych gier. Nie będę tylko z takich jakichś takich wyjątkowych czy coś. O Boże. No. Tutaj mamy instrukcję. No ja to tam instrukcji zazwyczaj nie czytam. Tylko jak mam jakieś instrukcje sterowania, to nie wiem, jak coś zrobić, to wtedy sobie tam zobaczę, ale głównie to ja sobie sam ustawiam sterowanie. No i tutaj mamy płytę. Nie, taka ładna, takie oczko. <laughs> Nie mogłam się doczekać, żeby ją wreszcie otworzyć. Zawsze tak mam z grami. Tak potem chcę jak najszybciej wracać do domu. No ale jeszcze <laughs> zapomniałam przeczytać, co jest z tyłu. Na zmianę steruj Kalusem, Violetką lub Słoneczkiem. Zawsze mam problem z przeczytaniem tego. Baudelaire. Stwórz przedmioty, które pomogą Ci pokonać hrabiego Olafa i jego podłe sługi. Doświadcz licznych przygód podczas misji opartych na scenariuszu filmu i serii powieści. Życie sierot Baudelaire jest całkowicie nieprzewidywalne i raczej nieszczęśliwe. Po utracie rodziców w tajemniczym pożarze, sieroty zostały zmuszone do mieszkania ze swym podłym wujem. Będę tak robić.
Hrabią Olafem, którego nic nie powstrzyma przed położeniem swoich chciwych rąk na fortunie rodziny Bandelier. Jedynie łącząc swoje siły i umiejętności, dzieci mogą pokonać złego hrabiego Olafa i jego podłych popleczników. Uwaga! Gra zawiera jednego złego wujka, trzy sprytne sierotki oraz wiele niefortunnych zdarzeń. Tutaj mamy chyba tylko wujka. No tutaj te sieroty. O, tutaj różne takie ta. Gra ogólnie jest od 3 lat. PEGI free. <laughs> Na komputer gra. A to tylko na komputer w polskiej wersji. No to myślę, że... Ała. To myślę, że to będzie wszystko w tym unpackingu. Co jeszcze można byłoby dodać? No teraz, no właśnie, tak, jak już ją otworzyłam, to teraz od razu biorę się za zainstalowanie jej i nagram od razu pierwszy odcinek. Albo first looka po prostu, jeszcze nie wiem. Ale raczej zrobię z tego serię, tak jak z każdej innej gry. <laughs> Może nie z każdej innej gry, którą mam, bo większość odinstalowałam, bo zostało mi bardzo mało miejsca. <laughs> Już niektórych gier nie mogę instalować. A więc na razie, pa i cześć!